Pokój, dobro kochani, dziś jest środa, piętnastego stycznia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus uzdrawia chorych, również wyrzuca złe duchy z opętanych. I również, to jest ważna rzecz, nie pozwala złym duchom mówić o sobie, dlatego że one wiedzą, kim On jest. Pan Jezus bardzo często w Ewangelii zabrania złym duchom mówić o sobie, zabrania również apostołom i również tym wszystkim, którzy zostali uzdrowieni albo też byli świadkami różnych cudów. Pan Jezus zabrania im mówić. Dlaczego? Dlatego, że często Mesjasz w tamtych czasach, na początku działalności Pana Jezusa, był utożsamiany jako taki przywódca polityczny, jako taki waleczny wódz. Natomiast Jezus przychodzi, aby zbawić człowieka. Na tym etapie ludzie nie są w stanie tego pojąć. Dopiero później, kiedy Pan Jezus umrze na krzyżu, kiedy zmartwychwstanie, w takiej całej pełni będzie można zrozumieć Jego posłannictwo. Natomiast na tym etapie zabrania o sobie mówić. Nie chcę, żeby ktokolwiek był wprowadzony w błąd. Ale chciałbym dzisiaj, kochani, żebyśmy zwrócili uwagę na takie jedno sformułowanie, właśnie na to, że Pan Jezus zabrania złym duchom mówić. Również w dziś, we wczorajszej Ewangelii Pan Jezus, kiedy uzdrowił w synagodze opętanego, również powiedział do niego: milcz i wyjdź z niego. A więc zabrania mówić. A jak jest w twoim życiu? Czy pozwalasz dojść do głosu złemu duchowi? Czy pozwalasz, żeby on infekował od wewnątrz, wtłaczając jakąś taką truciznę do twojego myślenia i sprawiając, że nie możesz pozytywnie i dobrze o sobie myśleć i o innych ludziach? Pomyśl sobie, ile nocy spędziłeś oskarżając sam siebie, myśląc, że nie jestem w stanie sobie darować za to, co się stało. I mimo, że jakieś wydarzenie już minęło, jego już nie ma, to wciąż przywołujesz te wydarzenia, bo one wciąż w tobie działają. Albo też czasem przez różnych ludzi zły duch nawiązuje z tobą kontakt, przez ludzi tak zwanych toksycznych, albo ludzi po prostu, którymi się posługuje do tego, żeby cię niszczyć. Ileż razy słyszałeś w swoim życiu, kiedy ktoś mówił: nic z ciebie nie będzie, jesteś zerem, nic nie potrafisz zrobić dobrze, wszystko psujesz. Bardzo często zły duch posługuje się takimi zdaniami, żeby zniszczyć to, co w tobie dobre, żeby podciąć ci skrzydła. Nie pozwól złemu duchowi, żeby również przez pokusy gdzieś tam ingerował w twoje myślenie, żebyś nie patrzył na drugiego człowieka w sposób interesowny, że możesz coś zarobić, będąc z, tym, z tą osobą, albo też z drugą osobą zupełnie nie, nie opłaca się mieć żadnych kontaktów, dlatego że źle na tym wyjdziesz, będziesz musiał się dzielić i tak dalej.
Być może zły duch poprzez to, że wchodzi w twój umysł, w twoją wyobraźnię, to patrzysz na drugiego człowieka być może w sposób taki pożądliwy, jako przedmiot twojego pożądania. To jest głos złego ducha. Nie pozwól mu mówić. Często również zły duch sprawia, że buduje się w twojej głowie jakiś taki czarny scenariusz i nie potrafisz patrzeć na drugiego człowieka w sposób taki odpowiedni, właściwy, dając mu szansę na to, żeby, żeby wykazał się. Ale często już na dzień dobry po prostu gasisz człowieka swoimi myślami, kiedy oceniasz. Albo czasem zły duch trudną sytuację, w której się obecnie znajdujesz, stara się przedstawić jako sytuację bez wyjścia. Mówi, nie ma cudów, nie ma możliwości, jest to sytuacja patowa, nie wyjdziesz z tego. I często zdarza się, że ludzie wpadają w depresję albo na przykład odbierają sobie życie. Natomiast Pan Bóg, Jezus jest Panem rzeczy niemożliwych. Oddaj Mu wszystkie swoje sytuacje. Nie wchodź w dialog ze złym duchem, dlatego że przegrasz. On jest bardzo przebiegły. On potrafi manipulować. Nie słuchaj, nie pozwól złemu duchowi mówić do ciebie. Pozwól mówić do ciebie Panu Bogu, a wówczas wygrasz, ponieważ do Pana Boga należy ostatnie słowo. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.